Natomiast bywa, że faktycznie jest tam coś takiego trudnego i to <laughs> jest nic, wiesz, fajnego, że nie wiem, kurczę, posiedzę, sobie posłucham. To trochę tak jak z psychologiem. No generalnie, wiesz, no siedzisz 10 godzin w gabinecie, czy mogę we wszystkim, nie? Przy pracy z ludźmi. To nie jest, gdzie się świetnie bawisz, nie? Więc wiesz, spowiedź to nie jest coś miłego dla księdza. To jest...
Czyli jest to niekomfortowe obustronnie.
Tak, tylko właśnie to jest to, że jakby gdyby Pan Jezus nie powiedział tego zdania, to nikt by nie chciał spowiadać. Ale w drugą stronę, skoro Jezus powiedział, że dzięki mnie ja mogę komuś po prostu dać życie wieczne, osobie chorej otworzyć bramy raju, sprawić, że uniknie po śmierci czegoś złego, to czy mi się chce, czy nie chce, tam pojadę. No bo Pan Jezus powiedział, że to ma znaczenie. Więc jakby za całą tą spowiedzią generalnie no, stoi Słowo Boże. I to jest bardzo prozaiczne. Skoro Jezus mi mówi, coś twojego małego może dać komuś coś wiecznego, no to mimo, że mi się nie chce, to pójdę. Widocznie tak po prostu jest. I nie chciałbym potem po śmierci usłyszeć, ty pierdzielony nie robię, patrz ile osób cierpi przez ciebie, bo cię tylko nie chciało ruszyć, nie? Mówię, to wiesz, z perspektywy wiary to są zupełnie inne perspektywy, nie?